Fani Rakowa na finał Pucharu Polski do Lublina wyruszyli furami w 240 osób oraz 3 dyszki chemika. Co ciekawe, na lubelskie pościągano psiarzy między innymi z województw mazowieckiego, łódzkiego czy też ze Śląska. Przed stadionem ustawiono też armatki wodne. Do tego patrolowana była cała okolica. Bandyci w mundurach oraz oznakowanych radiowozach ostatecznie zatamowali ruch na jednej z nitek trasy S12. Mimo to fanatycy Rakowa i tak unieśli puchar ku górze.